JABBAXD. Dzisiaj otworzymy dwie duże skrzynki i wbijemy Barleya na dwudziestą rangę. Więc e, co każdy meczyk wygrany musimy wygrać i otwieramy dużą, dużą skrzynkę. Bardzo dziękuję Wam, że mam, ma, mam aż tysiąc subskrypcji, za co Wam bardzo dziękuję. Dobra, je, jedziemy. Mm, z kim będziemy? No, ze, z Frankiem, spoko. I musimy wygrać. I dwudziesta ranga, jeszcze zagramy kimś innym może. Dobra. Rozwalamy skrzynię. Dobra. Pierwszy cube. Ten, ten e, Frank nic tak praktycznie tu nie robi ze mną, bo nic nie robi. Gdzie on jest w ogóle? No lubię, co walisz w to? Aha, bo on to robi. Nie wiem, o co mu chodzi. Taki gość. Chyba się nudził. No gościu, co we co we mnie, co we, co, co? Nie, prawie że go dobiłem. Ja cię kręcę. No nie, cztery minus. Gramy w solówę już teraz, bo nie wytrzymam z tym, z tym dziwnym Frankiem. Taki wieśniak z niego. Nie potrafił grać i ciągle tylko e, w ten, nie wiem jak to się nazywa, w jakieś drzewo walił. Mamy ten gadżet, co ulecza, więc spoko. Będziemy mogli siebie uleczyć. Tylko lepsze na zadymę to takie coś jest. Dobra, dwa cuby. Na początek. No, spoko, spoko. Boję się, że ktoś mnie podjedzie w tych krzakach, ale nikogo nie widziałem. Jest, nie ma nikogo. Mogę sobie spokojnie otworzyć cuby. Cubesy. O. Jezu, po co ja podjechałem ją w ogóle? Jezu, ale głupek ze mnie. Nie, dziewięć pucharów już. Muszę zagrać. Ty, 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 ty. Może... Co? Już nowe wydarzenia? Dobra. O! Jest nagroda, to lecimy na nagrodę. I teraz jeśli wygramy, to pozostanie nam jeden pucharek. I wtedy będziemy mogli już w końcu zdobyć dwudziestą rangę na Barleyu. No nie wiem, czy dobry skład, ale rzucamy te kulki, żeby jak ktoś chciał wejść. <gasps> U, prawie że rikoszet leży. Dobra. Dobra, dobra, dost. Ja dostałem. O, mamy, mamy, mamy uleczanko, spokojnie. Uff, dobra. Ten gadżet jest dobry. Tylko... Jezu, jak ta Pipera zabija! Też przegramy na pewno. Pam, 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 pam.
Dobra, dajemy ult. Na Rico. Di, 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 di. Nie! Na Rico to się nie załapało w ogóle. Od... Ktoś zginął. Przeze mnie. Przejąłem jakiegoś gościa. Trzymaj, trzymaj uleczenie. Dobra. Jest. I wygrywamy. Wow. Ej, nie spodziewałem się tego. Że będziemy wygrywać. Gościu, gościu, gościu. Nie. Jak typ nas porobił tym swoim ultem. Ja cię kręcę. Jezu. Co to było? Ten typ nas tak zaatakował, że nie mogłem, nie mogłem nic zrobić. I teraz boję się, że stracimy przez, nie, przez niego szesnaście do trzynastu. Dobra, przegraliśmy. A było blisko. A taki noob skład. A dost, dostał jedno. Dobra. Koniec. Chyba dzisiaj nie wbijemy Barleya na dwudziestą rangę, bo bo dziwnie mi idzie. Nie? I chyba teraz już zagramy sobie ee, kim, kim, kim. Nie chcę tym, tylko szukam jednego zadymiarza. Tylko, o, jest Piper. Dobra, mam nadzieję, że tutaj się uda, bo jak nie, to ja nie wiem. Poddaję się z tym w ogóle. O nie, noob skład. Ale nooby, dobra. <laughs> Tick i Dynamike. Przecież wcale nie mają lepszego. Co? Nie. Przepraszam, co, co o was mówiłem. Cał, całkiem spoko jesteście, tylko ten Tick jest taki słaby. Aj. No dostałem. Oh my, oh my, oh my, oh my. O! Kan zabił jakiegoś typka. Leżysz, leżysz? Nie, dlaczego ja nie wziąłem tam tego gadżetu? Ja cię kręcę, no. Go dobił, on tylko ten głupi. Jest taki nubowski. Jest! Kogoś w końcu pokonałem. Leżysz, leżysz. A, dobra. Leży. O, nie, nie, dobry skład. Bardziej. Ja cię widzieliście, jak je, ich porob... jak tego typa porobiłem? Nie no, dobry skład. Ja tu też dużo robię, tylko boję się, że mnie... Ej, tego Dynamike'a to on się chyba sam chce zabijać. Jest... Bo...
No no chodź, chodź, chodź. Le- leżysz, leżysz. Nie! Jest! Leży. Dobra, udało się. Mamy ulta, więc... Dobrze. O nie, uważaj, uważaj, tik. Nie, dobra. Zmiatam, zmiatam, zmiatam. O, o, jest niebezpiecznie. Jest niebezpiecznie. Jest niebe... Nie! Jest! Udało się na fajcie! Jej! Dobra. W końcu od Piperą coś załatwię. Jeden. Skok! Nie, nie udało mi się skoku wykonać. Dobra. Mm. A, spoko poszło. O, dwieście pięćdziesiąt aż. To dużo. Co tu? A, rozwałka będzie. To się może zrobimy jakąś misję. Yy... A, za wygrany mecz! Mieliśmy otworzyć dużą skrzynię. To otworzę, otwieramy. Dwa przedmioty? Co to jest za skrzynia? Dobra, musimy sprawdzić misję. Yy... Dobra, bierzemy Pam. A teraz już na solo. No, to chyba ta mapa z tymi krzakami. Grałem w nią, tylko nie pamiętam. Nie, to nie ta. Bo to chyba była wzburzona pieczara. Na dwa hity biorę skrzynię. Wow. Kolcik. Dobrze. A, kolt spoko na tą mapę chyba. Nie, nie dostał. Owalnięty jeden raz. Ale to takie coś, co zadaje krocie. O, o, o. Załapał się. Załapał się. Więcej od niego zadaje. Ale ma... Nie, to on ode mnie więcej zadaje, tylko że ja więcej mam tej swojej amunicji. Aha, bo tu ulecz, ulecz, czyli muszę uleczyć sobie trzydzieści tysięcy życia. Tu jest Colt. Gdzie jesteś, Kolciku? Kolcik. On poszedł stąd? Gdzie on jest? Skrył się. Co? Nie ma go! Nie wiem, gdzie on zniknął. Gość się zapodział chyba. Zgubił się. Co mnie walisz? Tak od razu nerwowy jesteś. Rikoszet. Może sojusznik. Soj, sojusz, sojusz, sojusz. O, tu jest typ, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Jest, leży, dobra. Myślał, że tak szybko jemu pójdzie. Dobra. O, Dynamike, siemka.
Co? Jezu, dobra. I ile uleczyliśmy? Na pewno malut. Osiem koła! Ja ci kręcę. Mm. Musimy w duo, bo będzie szybciej. Dobra, zobaczymy. Będzie po prostu szybciej się naliczało, bo też jego będzie to leczyć. O, Nani! Spoko skład. Chyba będziemy mieć wina. I otworzymy du- dużą, dużą skrzynię. Dobra. O! Siemka, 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 siemka. Rozwalamy, rozwalamy cię. Rozwalamy, leżysz. Dobra. Sześć, siedem kiłów? Ja ci kręcę. Co to jest? Ulta chce się, se naładować, bo chce się nabijać. No gościu. O, o nie, niebezpiecznie. Dobra, niebezpiecznie. Bo, bo ze Star Powerem swoim. Spoko. Dobra, a objeżdżają mnie. Dobrze. Jesteśmy. Wybuchła ścianka. O, Bibi na szóstym powerze. I teraz, i teraz, i teraz leżysz, leżysz, leżysz. Leży. A, spokojnie. Porobiliśmy tu. Co? Już tyle cubów mamy? Niebezpiecznie, gościu, nie podchodź do retro Nani, bo może naprawdę cię zabić. O, ośmiobicik, siemka. Siemo, co? Co ona myślała sobie? Że wygra? Ha, na dwa hity. I teraz porobimy. <laughs> Ja ci kręcę. Boję się, że tutaj to nie starczy. Dawaj, lecisz ośmiobit. Lecisz. Dawaj we mnie. Ale jest. Nie, nie leć. Nie leć, Shelly. Sojusz. Co? Na hita wziął. O, dziewiętnaście. Zagramy już ostatnią e, jakby e, rundę w tym meczu. I na końcu otworzymy drugą. A nie, bo ten wygraliśmy. To teraz otworzymy i będzie ostatni już meczyk. Dwa przedmioty. I teraz zagramy sobie. Właśnie miałem zagrać tym, Coltem. Coltem ostatni raz. Dobra, lecimy. A, bo to duo, dobra. To duo. No duo chyba będzie słabiej, ale dobra. A ten ośmiobit chyba przez prze, przypadek normalnie na ten odbijacz wsiadł. I doleciał do nas i zginął. <laughs> Dobra. Teraz musi, muszę się skupić na grze. O, jakiś gość, jakiś gość, jakiś gośtek. Leżysz, leżysz, leży. <gasps> Oh my god! Typie, co mnie atakujesz?
Jednego cuba zostawiłem tam, ale... Ale gość! O Jezu! Prawie, że Shelly chciałem nie dobić. Nie, nie idź tam. Gościu, po co to robiłeś? Przecież wiadomo, że... Że, że to Shelly wszystkich porobi za chwilę. Boję się tam podchodzić, bo mam za dużo cubów, żeby ta Shelly, Shelka mnie szybko wzięła. No, no, leży, leży, leży! Leży, leży, leży! Jest! Zginął ktoś. Shelly zabita. Wygraliśmy, jest! I to była już ostatnia runda na tym odcinku, więc już otworzymy ostatnią dużą skrzynkę na, na tym odcinku, więc raz, dwa, trzy. I czy będą trzy przedmioty? O, może coś być. Nie, nic. Więc bym już zakończył ten odcinek, więc pa!